Dla wszystkich rowerzystów w Dąbrowie Górniczej, dla wszystkich uczestników Skandia Maraton Lang Team zaświeciło słońce, proszę Państwa. Jedna dobra wiadomość, druga dobra wiadomość taka, że drugi z wyścigów już się zakończył.
Dokładnie tak. Dzisiaj rozpoczęliśmy od parady rodzinnej, czyli tego najkrótszego dystansu 10 km, a potem na trasę wyruszyli zawodnicy na dystansie 39 km, czyli mini. I już są na mecie i za moment postaram się z nimi porozmawiać.
Oczywiście Boguś za chwileczkę z nimi porozmawia. Zobaczymy, ilu ich uda ci się dorywać, mówiąc kolokwialnie.
No to ja się oddalam pomalutku.
Dobrze, dobrze, dobrze. To rozmowa za chwileczkę, proszę Państwa. Przed nami jeszcze będziemy czekać na zwycięzców w kategorii MIDI, oczywiście tym głównym na 89 km. Za chwilę też zobaczymy, jak mieszkańcom, ale nie tylko, także uczestnikom Skandia Maraton Lang Team idzie zdobywanie kilometrów, a tym samym złotówek, a tym samym rowerów dla dzieciaków z tutejszego domu dziecka. No ale już teraz Boguś i zwycięzcy tego etapu mini. Posłuchajmy.
Emocje w Dąbrowie Górniczej coraz większe i będą rosły z minuty na minutę. A z nami zwycięzcy, ci najlepsi na pierwszym z dystansów, czyli mini. Na początek, chłopcy, wielkie gratulacje, bo mimo że to był ten najkrótszy dystans, to widać po was, że kosztował was naprawdę sporo zdrowia i energii. Tutaj zwycięzca. Jak było na trasie? Opowiadaj, no bo to widać, ale chyba walka tam była od pierwszych metrów.
Tak, na trasie było dużo błota. Właśnie błoto mi pomogło wygrać, bo na około 5. kilometrze, jak wjechaliśmy w leśne ścieżki, zawodnicy z Mega, ci co startowali z ostatnich sektorów, które nas tam przyblokowali, ja zsiadłem z roweru, przebiegłem około 800 metrów i już wiedziałem, że udało mi się odbić od tej mojej grupy. No i postanowiłem jechać do około 18 kilometra, gdzie była usytuowana premia Shimano. No i tam zamierzałem <laughs> zastanowić się, co zrobić dalej. Trochę zwolniłem, jechałem równym tempem, no ale udało mi się dowieść to pierwsze miejsce, z czego jestem bardzo zadowolony.
Który to jest triumf w Skandi Maratonie Lang Team twój?
W Open pierwsze miejsce zająłem jeszcze w Bytowie i no również też w kategorii startowałem jeszcze w Krakowej. Tam przyjechałem chyba na około 5. miejscu w Open, w kategorii byłem drugi.
Jeszcze jechałem w Bukowinie Tatrzańskiej, tam byłem trzeci w Open.
Czyli tych sukcesów naprawdę sporo, naprawdę sporo. Teraz przejdziemy do kolegi, który zajął drugie miejsce, jak rozumiem. Tak? Dobrze mówię?
Drugie w kategorii wiekowej, natomiast Open trzeci w kategorii drugiej.
Powiedz, czy tutaj ten moment startu jest istotny, bo kolega mówił, że no są takie niuanse, które decydują później o końcowym rozstrzygnięciu. Tłum ludzi startuje. Czy jak się startuje z tych ostatnich sektorów, to ma się stratę już na wstępie, czy to potem można nadgonić?
No tak, tutaj trudnością na tej edycji jest właśnie to, że zawodnicy z poprzednich sektorów no, czasami nie chcą z nami współgrać, gdzie na przykład poprosimy o lewą stronę wolną, tak dalej, żeby przejechać. No niestety ta współpraca nie idzie w parze. No i zawodnik, który po prostu jest sprawniejszy, zwinniejszy, może sprytniejszy, no to jest właśnie w stanie uciec na pierwszych kilometrach, pierwszych momentach, które są czasami decydujące. No staraliśmy się kolegę gonić, ale współpraca w grupie też się nie układała. Gdy na przykład dwie osoby współpracowały, trzecia na przykład chciała coś skasować, odskoczyć. No taka współpraca no, troszeczkę się nie układała i no cały czas kolegę widzieliśmy, ale nie byliśmy w stanie dogonić. No tak jak mówię, no współpraca w ogóle się nie układała dzisiaj.
Jeszcze zapytam kolegę, który zajął trzecie miejsce, jak rozumiem.
W Open drugie.
W Open drugie. Powiedz, jak tam na trasie wyglądało, no bo to błoto chyba potwornie wam utrudniało. Widzę tak troszkę otarć też, gdzieś tam jakieś upadki były?
No, dosyć była ciężka trasa, to otarcie bardziej są z drzew różne, bo musieliśmy wyprzedzać ludzi z mini po prostu, którzy nie chcieli ustępować i musieliśmy no, jechać tam bokiem bardzo. No i to są bardziej otarcia z drzew. No, trasa była bardzo trudna, dużo błota na trasie, no ale mi się ogólnie podobała.
No i najważniejsze, drodzy Państwo, że oni są zadowoleni. Oto bohaterowie dystansu mini. Jeszcze na koniec, panowie, przedstawcie się.
Przemysław Rozwalka.
Pięta Paweł.
Ścierski Maciej.
No i już wszystko jasne. Dystans mini za nami.
Włącz się w pozytywne obroty. Za jeden przejechany kilometr 3 zł. Tyle Państwo mogą wykręcić, no i pomóc tym samym dzieciom z tutejszego domu dziecka. Pomóc w tym, aby bardzo rekreacyjnie i bardzo aktywnie spędzały czas na świeżym powietrzu, bo za te pieniądze będą kupione rowery. Zgadza się, Piotrze?
Dokładnie tak. Od wczesnych godzin porannych jest tutaj gęsto, za moimi plecami cały czas te rowery są w ruchu, a to jest chyba najlepsze odzwierciedlenie tego, jak słuszna i pozytywna jest ta akcja. Zbieramy pieniądze dla dzieciaków z domów dziecka tutaj w Dąbrowie dla podopiecznych placówki opiekuńczo-wychowawczej z ulicy Jasnej 29.
W każdym mieście, warto to przypomnieć i podkreślać, zbierane są pieniądze dla właśnie miejscowych domów dziecka, w zasadzie dla dzieci, które później będą mogły z tego korzystać. No dobra, to za każdym razem pytamy się, czy rekord został pobity. Jak jest na godzinę 14:15?
Na godzinę 14:15 jest bardzo dobrze, bo zbliżamy się do 350 km.
To oznacza, że już ponad 1000 zł jest z samej strefy pozytywne obroty, a do tego dojdą pewnie całkiem spore pieniążki, bo 20 groszy od każdego zawodnika na każdym dystansie na dzisiejszym maratonie w Dąbrowie.
Za każdy przejechany kilometr.
Za każdy przejechany kilometr, a więc myślę, że kilka, jak nie kilkanaście takich rowerów uda się zakupić. 50 już jest. Mam nadzieję, że Dąbrowa i Kwidzyn utrzymają ten poziom, czyli no co najmniej 70 będzie po całej tej akcji.
Spodziewamy się rekordu. Ja wiem, że do tego pytania wracam jak bumerang, <laughs> ale jednak, czy będzie rekord? Jak to wygląda z poprzednimi miastami?
Ale to jest bardzo dobre pytanie, bo faktycznie różni ludzie znajdują różne motywacje. Albo się ludzie ścigają w klasyfikacjach rodzinnych, mama siada na jednym rowerze, tata na drugim, syn, córka na trzecim, albo ścigają się właśnie po to, żeby pobić rekord z jakiegoś miasta. Póki co wszystkie miasta podobnie, 400-500 kilometrów. Kraków się wybił, ale to chyba magiczne właściwości krakowskich błoń, bo tam przejechaliśmy ponad 1000 kilometrów, a tak standardem jest 400-500, więc myślę, że jak Dąbrowa Górnicza pobije dzisiaj 500 km, to będzie super. Duże szanse są na taki wynik.
To trzymamy kciuki i przede wszystkim chodzi o to, proszę Państwa, żeby pomóc dzieciakom z tutejszego domu dziecka, żeby też miały na czym pojeździć, więc kręcimy, przychodzimy, kręcimy, przychodzimy. Piotrze, dziękuję, jeszcze się spotkamy na pewno.
A ja przed momentem, drodzy Państwo, byłem obserwować dekoracje, bowiem te dekoracje trwają. Tam nagradzani są ci najlepsi na poszczególnych dystansach, także w poszczególnych kategoriach wiekowych, także tych dekoracji jest całe mnóstwo. Rozmawialiśmy już z tymi, którzy zwyciężyli na dystansie tym najkrótszym, czyli 39 km, ale ja już mogę Państwu uchylić rąbka tajemnicy, że na mecie są także ci, którzy walczyli na tym dystansie medio, czyli 68 km i z nimi porozmawiamy sobie, ale to już podczas naszego kolejnego łączenia.
Najkrótszym, tak jest. I już za kilkanaście minut, proszę Państwa, zapraszamy ponownie.